Od ponad 30 lat Bogusław Linda związany jest z jedną kobietą. Uchodzą za bardzo tajemnicze małżeństwo. Jak para zmieniała się na przestrzeni lat? Bogusław Linda i jego żona, Lidia Popiel, chronią swoją prywatność i bardzo rzadko pojawiają się wspólnie. Lat jest w związku z Lidią Popiel. Małżeństwem są od ponad 20 lat i bardzo chronią swoją prywatność. To właśnie Lidia Popiel usidliła Lindę i sprawiła, że poświecił się on życiu rodzinnemu. Para ma dorosłą już córkę, Aleksandrę, która sama od pewnego czasu jest obiektem zainteresowania mediów. Sekret małżeństwa Bogusława Lindy. Para unika rozgłosu. Niektórzy mówią, że małżeństwo Bogusława Lindy i Lidii Popiel jest bardzo tajemnicze. Para unika rozgłosu, nie udziela razem wywiadów, a ich wspólne wyjścia na gale oraz eventy należą do rzadkości. Tym razem zrobili wyjątek i pojawili się razem na gali Woman Power. Bogusław Linda z tej okazji postawił na klasyczny garnitur w stylu Jamesa Bonda, zaś jego żona, Lidia Popiel, zadała szyku w czarnej, zwiewnej sukience.